Spełnienia Twoich marzeń. Zobaczymy, w jakich ty jesteś dzisiaj energiach i zobaczymy spełnienia Twoich marzeń. Jakie marzenia Twoje się spełnią. W jakich ty energiach dzisiaj? Bardzo dużo pracujesz, bardzo dużo chcesz zarabiać, ale rozumiesz, że to jeszcze potrwa, że to nie będzie taka duża kwota, którą ty by, ty by chciałaś by szybko. Ty i tak zarabiasz dobrze. Ja nie będę mówić, że ty źle zarabiasz. Zarabiasz dobrze, ale ty bardzo ciężko to zarabiasz. Ale chcesz jeszcze więcej i chcesz bardzo szybko. No tutaj e, powiem tak, pieniądze przyjdą, ty w energiach takich stresujących, zmartwisz się o pieniądzach, coś ty dzisiaj cała myślisz o pieniądzach. Ale tutaj i ty rozumiesz, że to potrwa jeszcze, potrwa z pół roku do roku. Tak ty sobie wiesz o tym. Ale ty idziesz do tej stabilności, której ty nie masz teraz, ale dzisiaj ty po prostu w stresie byłaś. Ja nie wiem, cały czas myślisz, że pracujesz, a efektu nie ma takiego, którego ty chcesz. Możliwe jakaś była sytuacja, możliwe tutaj może być jakiś stres i kłótnia z kimś jakoby, albo sama ze sobą tak myślamy, walczysz, gdzieś tam myślisz, jak to lepiej zrobić, przemyślasz. Możliwe byłaś sama dzisiaj też, to może ósemka pik tak pokazać, że nie chciałaś z nikim rozmawiać i nie chcesz i sama po sobie jesteś. Hm. Okej. Spełnienie Twoich marzeń. Teraz pomyśl o Twoich marzeniach. Zobaczymy, co z Twoimi marzeniami, jak to pójdzie dalej. Spełnienie Twoich marzeń. Jakie marzenia się spełniają? Twoje. No to, to od razu mężczyzna wypada. Ja zawsze chcę, żeby był rozkład tak mniej tych mężczyzn albo później, ale on od razu wypadł. Wygląda na to, że gdzieś masz w myślach, tak, ja nie wiem, czy to takie marzenia, możliwe dla każdego różne marzenia, no ale tutaj znaleźć możliwą, możliwe mężczyznę, taki, żeby był stabilny dla rodziny, dla związku i powiem, że tutaj idzie król tref. On taki sam po sobie bardzo pewny w sobie, mm, przystojny, on rozumie, że on Takiej pewnością swoją bierze, nie? Poglądy kobiet możliwo przyciąga. I też pozytywny bardzo. Jakby ty takiego sobie wymarzyłaś po prostu, który umie dbać o kobiecie, który umie pokazać, jak on umie kochać, który um, rozmawia bez kłótni, na spokojnie, możliwe trochę z flirtem, z pozytywem i który e, też umie mm, dać pewność e, rodzinie, finansową, stabilność zabezpieczyć, można tak powiedzieć. I no powiem, tutaj idzie mężczyzna i kto myślał o mężczyźnie, o takim, który ty tam sobie wymarzyłeś, jaki mężczyzna ma być. I dla rodziny siódemka nas tref też pokazuje rodzinę, takie rodziny mężczyzny, jednak żeby też on chciał rodzinę. Stabilny związek, który idzie nie dla takiego um, niepewności, nie? Mężczyzna, który wie, czego chce. No to powiem, że te marzenia się spełni. Dobra. Jakie jeszcze twoje marzenia się spełni? Jakaś podróż. Mhm. Podróż i taka szybka podróż, gdzie ty już możliwe myślałaś o tej podróży i ty do niej moż, tak jakby idziesz już. I ta podróż taka blisko, już, już gdzieś tam ma być. Możliwe ty czekasz już, no troszeczkę trzeba możliwe będzie poczekać, bo szóstki tref, tak jakby ty już chcesz, a, ale no trzeba jeszcze poczekać na tą podróż. I no to też szybciej to, że podróż, i bo ty bardzo chcesz, ty albo podróż to tam może być droga, albo po prostu gdzieś ty idziesz do swojego celu, ale nie celu, którego na przykład jakiegoś finansowego. Nie, tutaj możliwe ty czymś zajmujesz się to, co ty lubisz. To, co tobie podoba się. To może być zajęcia tańcem, możliwe zajęcia muzyką, możliwe, nie wiem, to, co ty lubisz. I ty do tego bardzo długo szłaś, jakoś nie mogła, możliwe pójść, też może to być droga, albo to na podróżowanie, albo zajmować się tym, co lubisz, to też może być. I ty tak już szybko chcesz to zacząć i u ciebie tak jakby nie wychodzi. Troszeczkę później zaczniesz, ale zaczniesz. Proszę wyciągać dla siebie to, co dla was jest.
Dobra. I ty tutaj powiem tak, jeżeli ty pójdziesz y, albo za, będziesz y, podróżować, albo y, będziesz zajmować się tym, co, co ty lubisz, to ty też wchodzisz w energię damy tref, y, kobieta, która staje się pewna siebie, piękniejsza jeszcze, ty zaczynasz lepiej się czuć, y, być w takim, że ubierać się, nie wiem, tam wiedzieć, czego chcesz od tego życia, tak więcej pewności w sobie będziesz miała, tak czuć się naprawdę bardzo piękna będziesz czuła się, seksualnej, przyciągającej kobiety, która gdzieś tam odczuwa sama od siebie, że ona jest piękna. Jakby w energię możesz wchodzić, to też tak może być. Dobra. Jakie jeszcze twoje marzenie się spełni? Mhm. E, martwię się o tym, e, żeby tutaj даже nie martwienia, tutaj marzenia takie, że e, ty e, możliwe chcesz znaleźć e, takie coś nowego, poznać czegoś nowego, ale tu wychodzi na to, że ty troszeczkę mało kontaktujesz się z ludźmi i tutaj wygląda na to, że ty z jednej strony to rozumiesz, że kontakt troszeczkę daje więcej możliwości z ludźmi i tu e, idzie kontakt z ludźmi, spotkania, możliwe to spotkanie finansowe, możliwe spotkania związane z rozwojem osobistym, który e, spowoduje to, że będziesz bardzo dobrze zarabiać. E, to tam będą rozmowy, spotkania, bardzo w takim, chociaż ty będziesz bardzo bała się tego wszystkiego, tak jakby ty masz stres, ale czy ja bardzo ładnie będę kontaktować się z ludźmi, może nie ładnie, więcej, czy jak oni mi będą przyjmować jakoś tak, czy po prostu ty może mało wychodzisz na kontakt z ludźmi, a tu musisz wychodzić, żeby twoje finanse były wyżej. Pod as Karo to, to naprawdę to taka półka, gdzie <laughs> nie każdy może tam dojść. Wiadomo, u każdego człowieka swoje gdzieś tam ograniczenia tego, że ile chce się zarabiać jak najwięcej, tak? U kogoś to dwadzieścia tysięcy, u kogoś pięć tysięcy, u kogoś pięćdziesiąt tysięcy, za, możliwe zależy.
Ale dla ciebie to ta górna półka, którą ty chcesz zarabiać. Ale tu musisz rozwijać się, kontaktować się z ludźmi, tak jakby wychodzić, iść na kompromisy, spotykać się. Może po dziewiątki traw to też dostajesz nową informację, gdzie będziesz kontaktować się z ludźmi, którzy pomogą tobie wyjść na ten poziom finansowy. I, i będziesz stresować się bardzo, bardzo będziesz stresować się. I myślę, że tutaj na tym fajnym takim <laughs> końcu tego rozkładu chcę, chcę po prostu zostawić tak. Mężczyzna będzie, finanse będą, zajęcia, które ty lubisz, będzie zajmować się, które da tobie pozytywne takie nastawienie i wszystko, albo podróż tutaj idzie. Temu myślę, że tylko cieszyć się i pozytywnie myśleć i podnosić swoje wibracje do pięć D. Też proszę czytać o wibracjach, jak przejść z trzy D i do pięć D. My możemy przechodzić w dzień kilka razy, spadać energetycznie, znowu podnosić się, to normalnie. Za cały dzień my możemy, te wibracje u nas jest, tak jakby są różne. Temu proszę też czytać i trzymać się pozytywnie zawsze.